Cześć, witam na kanale AntonLite. Dzisiaj ostatni piątek z factsheetami. Ostatni, no bo już w poniedziałek premiera. Tak więc zastanawiałem się, czy w ogóle robić ten odcinek, bo większość z Was i tak wie, jakie będą maszyny Farming Simulator 22, ale zdecydowałem się zakończyć tą serię. Dzisiaj na zakończenie tej serii aż 6 factsheetów. Dzisiejszy piątek, ostatni piątek, 6 factsheetów. Maszyny ustawione tak jak pobrałem sobie, bo tutaj już większość dobrze znana. I zaczynamy od Deutz Fahra Series 7, który no, na samym początku było dosyć dużo niefajnych komentarzy dotyczących Deutz Fahra, dlaczego tak mało jest. A proszę bardzo, mamy tu jeszcze dwa, bo za chwilę będzie drugi Deutz Fahr, tak więc cieszę się bardzo, że jest. Troszeczkę szkoda, że nie ma starego, ale nie można mieć wszystkiego. Stary jest kombajn i to startowy, tak więc spoko. Jeżeli chodzi o ten ciągnik, no to moc prawie 250 koni, tutaj 507, 505 litrów zbiornik na paliwo, z tym AdBlue to wiecie jak to będzie, podobnoż będzie tak jak w 19, czyli nie będziemy osobno nalewali AdBlue, ale szczerze mówiąc dużo Giants tam plotek nam powciska, tak więc zobaczymy, jak dopiero odpalę Farming Simulator 22, to wam powiem, czy te AdBlue się leje, czy też nie, tak więc z tym trzeba uważać. Dobra, jeżeli chodzi o cenę, tutaj w dolarach jest 226 tysięcy, skrzynia CVT, prędkość do 60 km na godzinę. Dlatego wszyscy czekali na te Deutze, bo one co jak co, ale szybkie są. Dodatkowo mamy fajny zestawik Kuna, który był i w 19, no i teraz w Farming Simulator 22. Mamy bronę HR 4040, no i siewnik Venta 4030. Tak więc fajnie to wygląda, ten zestawik potrzebuje 220 koni, masa 3,7 tony, 4 metry szerokości, bo to jest zestaw właśnie 4-metrowy, 1800 litrów. No to dosyć dużo będzie tutaj można wrzucić tych nasion. No i oczywiście będziemy tutaj siać. Fajnie tutaj już wyglądają te wszystkie tekstury. Powiem wam, że one naprawdę mi się podobają w Farming Simulator 22, te teksturki. Lecimy do następnego ciągnika i tu jest Deutz Fahr kolejny, tylko że serii Series 8. No i troszeczkę więcej koni, w związku z tym od 287. Zbiornik jest ten sam, masa jest chyba taka sama, cena troszeczkę większa, no i prędkość taka sama. Fajnie, że też jest ósemka, elegancko. Do tego mamy rozrzutnik Samsona, który chyba w tamtym tygodniu w zakładce info był. Tak więc elegancko, 24 metry szerokości, 13,5 tony, 30,3 metra sześciennego. Z tym przeładowywaniem przyczep to też chyba jakaś bójda była.
No tak, dużo, dużo dziwnych rzeczy będzie wychodziło w poniedziałek. Oj, dużo, dużo wyjdzie różnych dziwnych sprawek. Tak naprawdę. Dobra, tak więc tutaj jest chyba alpejska mapka i tutaj też alpejska mapka. Tak, bo ta alpejska mapka teraz tak rządzi. Tutaj chyba widzę, że jest, nie wiem, takich, gdyby, fajnie by było, gdyby ten obornik parował, co nie? Na przyczepie, to by było elegancko jeszcze. No i tutaj następna rzecz, John Deere 8RT Series. Ten John Deere już był chyba w ostatnim tygodniu w zakładce Info. Tutaj widzimy, że jest to wersja amerykańska, ponieważ Farming Simulator 22. Niektóre maszyny, te, które mają wersję europejską i amerykańską, one będą właśnie miały takie opcje, że będzie wizualnie opcja amerykańska, ale można będzie wybrać wersję europejską i tutaj jest właśnie wersja amerykańska, z tego co mi się wydaje. No to jest duży, duży, naprawdę duży sprzęcik. Moc do prawie 460 koni. Prawie, prawie, prawie. No i też zbiornik konkretny, waga no 16,5 tony prawie. No też będzie kosztował 340 tysięcy, CVT skrzynia, no prędkość 40 na godzinę. Dodatkowo do tego jest kun, bo kunów w podstawce jest od kuna, że się tak wyrażę. Jest ich mnóstwo, a tam jeszcze chyba coś doszło. Tak więc jest tutaj Prolander 7500, 7,5 metra szerokości, jest to kultywator. Chociaż zobaczcie, mulczuje tutaj. To jak to jest z tym, że to mulczuje? Nie wiem, dobra, nieważne, bo w <laughs> sumie to się w poniedziałek wszystko okaże. Chociaż tak naprawdę w łapska mi weszły wszystkie rodzaje. A zresztą nie będę mówił na tym materiale. Zrobię inny materiał dotyczący wszystkich fajnych takich innych rzeczy. Dobra, nieważne. 5,1 tony, tyle waży. 50, no prawie 60 tysięcy będzie kosztował, to spoko. Ale podobno na truskawkach będzie można nieźle zarobić, tak więc chyba szybko zarobimy na taki sprzęcik. Zobaczymy. Następny to John Deere 7, 7R. Też tutaj jest, jeżeli chodzi o tego John Deere'a, to już wiemy o nim, że on będzie. Liczyłem na tego starszego, że będzie na fakcie tak należałoby mu się, szczerze mówiąc. Ale mamy siódemkę, moc od 305 do 388 koni, zbiornik na paliwo 513. Mam nadzieję, że w 22 jednak będziemy musieli czasami napełnić ten zbiornik na paliwo, bo przy takim zbiorniku to, no to trzeba, no mam nadzieję, że trzeba będzie napełniać.
11,5 tony tyle waży. Skrzynia CVT kosztowa będzie prawie 250 tysięcy, prędkość 50 km na godzinę, a do tego John Deere'a doczepiona jest przyczepa samozbierająca Strautmana, którą też znamy i wiemy już z info, tak więc dzisiaj nie ma aż tak dużo tych nowości. Potrzebuje aż 300 koni mechanicznych, no bo pojemność jest potężna, 50 metrów sześciennych, 132 tysiące tyle będzie kosztowała. No i generalnie wszystko ogarnie, łącznie z sieczką. Ładnie wygląda tutaj te ściernisko, znaczy tu po skoszonej trawie. Z takiego kąta, nie? Takiego ujęcia mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. A tutaj wygląda tak, jakby było to chyba Farming Simulator 19. Oświetlenie ok, spoko. Tu chyba jest, nie wiem jaka może być mapa amerykańska. Nie wiem, nie będę zgadywał, nie ma sensu. Następna mapka, następny Factsheet. No i tutaj Maka mamy. Mack jest jedyną chyba, oprócz Mana. Mack i Man będą ciężarówki brandowe, tak? No i nic więcej. Trzy modele, z tego co pamiętam. No i z dodatku jeszcze, znaczy może być, jeżeli ktoś ma preorder. Z tego co mi się wydaje, u mnie w moim przypadku będę miał go też. To fajnie w sumie. Black Anthem, mówię. Tutaj mamy Anthem 6x4, ciężarówki Maka, no na amerykańskiej. Ciekawe jak się będzie zachowywał pracownik z tymi ciężarówkami, z takimi długimi zestawami. Oj, to będzie ciekawie. Trzeba będzie to przetestować. Czy on sobie to poradzi z tym, jak będzie gdzieś ciasno, nie? No, może mieć problem, z tym trzeba będzie uważać. No bo ten zestawik całkiem fajny jest. Do 500 koni, 400 litrów zbiornik na paliwo, prawie 9 ton. Tyle waży, niedużo będzie kosztował, 108 tysięcy, to niedużo. Powiem wam, że do takiego transportu to spoko. Podorywkę mógłby nawet też robić, nie? Bo 500 koni ma. Będą takie chyba modyfikacje, co nie? <laughs> Podejrzewam. 80 km na godzinę. Tutaj mamy do tego piękną, dużą naczepę Lode King o pojemności 81 metrów sześciennych. Kosztuje więcej niż ciężarówka, bo aż 138,5 tysiąca. Będzie przewoziła tutaj wszystko. A może nie wszystko, ale dużo, dużo będzie przewoziła. Ona będzie chyba taki ma syp tutaj na dole, tam się rozładuje, tak? Chyba to tak działa, tak mi się wydaje. Zobaczymy. No i na ostatnio, tutaj są dwie rzeczy, których nie było. To są dwie nowości tak naprawdę.
Raz, że mamy Samasza, tak więc kończymy polskim akcentem, polski fact sheet na sam koniec. Mamy pług do odśnieżania od firmy SAMASZ, prędkość to 5 km na godzinę, masa 820 kg, 6000 będzie kosztował, a szerokość jego to 3,2 metra. Na alpejskiej mapce. I teraz się zastanawiam, to jest animacja, natomiast zastanawiam się, czy będzie ten mechanizm rozpychania, który był w modyfikacji, czy też będzie ten pług miał jakąś pojemność i trzeba będzie gdzieś tak, wiecie, na jodełkę to odśnieżać. Chyba, wydaje mi się, że będzie ten mechanizm, że będzie rozpychał. Że tutaj się taki wałek zrobi i z tej z drugiej strony się wałek zrobi, czy w zależności pod jakim kątem on będzie ten pług ustawiony. To wydaje mi się ta animacja, ona jest całkiem fajna. Tak więc elegancko. Tak więc pług Samasza. Dodatkowo mamy rozsiewacz Bredala i na niego czekaliśmy. W ogóle czekaliśmy na mały rozsiewacz, bo tutaj jak widzicie on jest tylko i wyłącznie chyba do soli drogowej. Szerokość 10 metrów, to jest dosyć dużo. Nie wiem, czy może być jeszcze mniejsza szerokość, bo jeżeli będziemy odśnieżali naprawdę jakieś małe dróżki, no to aż 10 metrów nam potrzeba. No nie wiem, czy to będzie można tutaj zmieniać, bo takie typowe rozsiewacze do soli takiej, no to widziałem w modyfikacjach po 4 metry i one były fajne, a tutaj jest 10 metrów. 10 metrów i no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pojemność zbiornika to jest 2000 litrów, 20 km na godzinę będziemy mogli pociskać sobie. Aha, pług z jaką prędkością? 5 km. No to tutaj sobie, no to będziemy bez pługa mogli jechać szybciej, nie? Ciekawe będzie, jak będzie taka sytuacja, że ten wałek będzie i ten... Zresztą nie ma już sensu gdybać. Naprawdę już nie gdybamy, ponieważ no w poniedziałek wszyscy będą wiedzieli, jak to będzie wyglądało. Tak więc nie ma co tutaj gdybać. Kończymy tą serię. Bardzo dużo tych fajnych maszyn się szykuje również. Farming Simulator 22. Co do zasady, trochę brakuje mi małego kombajnu, ponieważ już na start jest topliner, to już jest dosyć duży kombajn. Ale o takich rzeczach to sobie będziemy mówili w gameplayach, na które zapraszam na kanał Anton. Anton.pl albo Anton, bo on w sumie teraz się już nazywa Anton. W tym odcinku pozdrawiam, mam nadzieję, że spotykamy się za 2 lata przed następnym farmingiem, który mam nadzieję to będzie Farming 24. Pozdrawiam, Anton.